Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i z wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom. Niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak, jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Chciałbym, moi drodzy, zatrzymać się z wami dzisiaj nad dwoma momentami. Pierwszy to ten, o którym już mówiłem we wprowadzeniu do mszy świętej, spotkanie. Spotkanie ze zmartwychwstałym. Drugi moment, który wynika z dzisiejszego słowa, to jest głoszenie, to jest świadczenie. Moi drodzy, wczoraj byliśmy wprowadzeni w fakt zmartwychwstania. To jest fakt, to się naprawdę dokonało.
I wczoraj widzieliśmy tylko pusty grób. Wczoraj jeszcze nie było świadków zmartwychwstania. Ci, którzy przyszli do grobu, jeszcze nie widzieli samego Jezusa zmartwychwstałego. Jeszcze nie było świadków samego spotkania ze zmartwychwstałym. Oni poznawali ten fakt, który się dokonał poprzez to, co mogli zobaczyć. I widzieliśmy, że najpierw mieli trudność, kiedy pozostawali na zewnątrz, ale wiara zrodziła się, kiedy weszli do środka. I to jest ważna podpowiedź z wczorajszej liturgii słowa. My mamy wchodzić w głąb, tak jak Piotr i Jan weszli do grobu. Mamy wchodzić w głąb tego wszystkiego, co przeżywamy. Z tego rodzi się wiara. I widzieliśmy też, że zmartwychwstanie daje nam nowe życie. Ale moi drodzy, to nie może pozostać dla nas tylko takim właśnie pewną prawdą, którą słyszymy. Do tego potrzebujemy jeszcze tak bardzo osobiście naszego własnego, osobistego spotkania ze zmartwychwstałym. I moi drodzy, to jest piękne, że przez całą oktawę Wielkanocy, dzień po dniu, codziennie teraz będziemy słuchać Ewangelii, które będą nam opowiadać o kolejnych spotkaniach Jezusa zmartwychwstałego ze swoimi uczniami. I ja bardzo was do tego zachęcam, zapraszam, byście dzień po dniu brali Ewangelię, tą, którą Kościół nam proponuje. To naprawdę dużo czasu nie zajmie. Można w aplikacji, na przykład Pismo Święte, od razu jest podane czytania na dany dzień. Przeczytać sobie tą Ewangelię na dany dzień, właśnie żeby zobaczyć to spotkanie zmartwychwstałego. Moi drodzy, my tak czasem przeżywamy intensywnie ten Wielki Post, nie? Jak on się kończy, to tak odpuszczamy. Dobrnęliśmy, doszliśmy. Ale właśnie tak naprawdę istotą życia chrześcijańskiego jest Wielkanoc. I istotą życia chrześcijańskiego i takim najważniejszym okresem w ciągu roku to jest okres wielkanocny, a w nim oktawa Wielkanocy. Także bardzo zachęcam do tego, żeby właśnie znaleźć sobie taki swój sposób przeżywania tego czasu. A dobrym sposobem jest sięganie po Ewangelię, a zwłaszcza teraz przez oktawę. Te spotkania, spotkania. I moi drodzy, co odkrywamy? Że każde ze spotkań ze zmartwychwstałym jest naprawdę czymś bardzo indywidualnym. Każde jest inne, niepowtarzalne w jakiś sposób. Dzisiaj widzimy niewiasty. One są pierwsze, które spotykają Jezusa zmartwychwstałego. Już usłyszały od anioła, że On żyje I otrzymały polecenie, że mają iść to obwieścić apostołom. Ale właśnie kiedy idą w drodze, sam Jezus przychodzi do nich. I moi drodzy, to jest pierwsza taka ważna podpowiedź, że my możemy spotkać zmartwychwstałego, kiedy pełnimy, można powiedzieć, wolę Bożą. W momencie, kiedy one zaczęły wypełniać to polecenie, które otrzymały z nieba, spotkały Jezusa. I tak samo jest w naszym życiu, kiedy właśnie zaczynamy pełnić Bożą wolę, żyć zgodnie z tym, co nam Bóg mówi, to zaczynamy spotykać zmartwychwstałego Jezusa w naszym życiu, w naszej codzienności. Człowiek, który nie słucha Boga, nie żyje według tego, co On mówi, nie wypełnia Jego poleceń, mija się z Jezusem zmartwychwstałym. Można powiedzieć tak alegorycznie, symbolicznie, że Jezus stanął właśnie na drodze ich posłuszeństwa, na tej drodze, którą szły, aby obwieścić to, że Jezus żyje. I bardzo ciekawe jest to spotkanie w takim sensie, że ono jest bardzo takie lapidarne, krótkie. Czy ono tak naprawdę takie krótkie było, to nie wiem. Ono jest też jakieś takie przedziwne w tym, że w momencie, kiedy Jezus powiedział do nich witajcie, one podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. Tak naturalnie pewnie by się nasunęło, że taka reakcja: Jezu, to Ty, Ty naprawdę żyjesz, jak to jest możliwe, jak to się stało? Ale tutaj nie ma takich pytań ze strony tych niewiast, tych kobiet. One padają do Jego stóp, obejmują. Popatrzcie, to jest spotkanie, które jest owiane pewną jakąś tajemnicą. Tu nie ma wielu słów, w sumie ze strony kobiet żadnych słów. Jest po prostu to przy tym gestem wyznanie, że Jezus jest Bogiem, że Jezus jest Panem. Rozpoznają w Nim Boga i Pana. Także, moi drodzy, to jest fundament, to jest podstawa. One dopiero wtedy mogą pójść do apostołów. Popatrzcie, gdyby one nie zobaczyły Jezusa zmartwychwstałego, a chociaż usłyszały anioła, który ich zapewniał, to kiedy przyszli do apostołów, to będą kolejne też Ewangelie, będziemy o tym widzieć w kolejnych dniach. Apostołowie nie wierzyli, więc może i w nich, w tych kobietach by się zachwiała ta wiara. By sobie może pomyślały, no tak, no miałyśmy jakiegoś anioła, żeśmy się nam przywidział. Ale w ten sposób one zobaczyły żywego Pana i w nich jest pewność. Apostołowie może im z początku nie wierzą, ale one wiedzą, one mają tą pewność. I my potrzebujemy naprawdę tak osobiście spotkać Pana. Mam nadzieję, że my tutaj siedzący mamy już to doświadczenie. To ma być doświadczenie tak naprawdę każdego naszego dnia życia chrześcijańskiego. To jest podstawa, to jest fundament. I moi drodzy, z tego spotkania z Jezusem zmartwychwstałym, rodzi się misja.
My nie możemy zachować tego dla siebie. Ktoś, kto naprawdę spotyka Jezusa zmartwychwstałego, nie może tego trzymać w sobie. To jest naturalne, że człowiek chce się tym dzielić z innymi, bo to jest najpiękniejsze, najwspanialsze doświadczenie życia. Spotkać żywego Boga. I w tej liturgii słowa widzimy takie dwa kierunki tego dzielenia się tym doświadczeniem. Można powiedzieć, pierwszy kierunek to jest taki do wewnątrz, w Kościele. I to widzimy w Ewangelii. Najpierw one otrzymują polecenie: nie idźcie, opowiedzcie całemu światu. Nie, Jezus nie mówi idźcie do tych, którzy mnie ukrzyżowali, do faryzeuszów, ale mówi idźcie do moich braci. Najpierw idźcie do Kościoła, najpierw idźcie do tych, z którymi ja chodziłem, którzy przebywali w mojej obecności. I to jest bardzo ważne i to jest pierwszy kierunek, który potrzebujemy w tym naszym dzieleniu się tym doświadczeniem zmartwychwstania. Świadczmy wobec siebie wzajemnie w Kościele, wobec braci i sióstr, z którymi przeżywamy wiarę. To są często też członkowie oczywiście naszych rodzin. I im mamy obwieszczać tą dobrą nowinę. Im mamy oznajmiać to, że Jezus żyje. Ja potrzebuję usłyszeć od drugiego człowieka takie szczere zaświadczenie, że spotkał zmartwychwstałego. Ja, ksiądz, też tego potrzebuję. Żebyście wy stanęli jeden, drugi, trzeci, czwarty, powiedział, ja znam Jezusa, spotkałem Go. Wtedy i moja wiara rośnie. Także to jest potrzebne dla nas wzajemnie, żeby nasza wiara rosła. Ale właśnie później jest też drugi kierunek na zewnątrz. Ale popatrzcie, ten drugi kierunek, jego widzimy w Dziejach Apostolskich, w pierwszym dzisiejszym czytaniu. Ten drugi kierunek na zewnątrz, on się dopiero dokonuje po Pięćdziesiątnicy. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z 11 i przemówił donośnym głosem. Czyli dopiero po takim czasie, przez te 50 dni oni sycili się, napełniali się tą obecnością Jezusa i potem dopiero jak otrzymali Ducha Świętego, wtedy dopiero wyszli na zewnątrz i innym, tym, którzy nie należeli do tej małej wspólnoty Kościoła, zaczęli obwieszczać zmartwychwstanie. I to jest właśnie ten czas teraz tych 50 dni, tego okresu wielkanocnego, kiedy my mamy ze sobą dzielić to doświadczenie, ale tak, żeby ono nas tak napełniło, tak przemieniło, byśmy chcieli później wyjść i do tych, którzy nie są w Kościele. Może byli ochrzczeni, Ale formalnie dzisiaj nie funkcjonują w Kościele. Tak, żebyśmy właśnie z mocą Ducha Świętego i my mamy przez ten czas, bo popatrzcie, jakie to jest ważne. Jednym z elementów to jest doświadczenie właśnie zmartwychwstałego, spotkania z Nim, ale później jest potrzeba dalej jeszcze napełnienia Duchem Świętym, Jego mocy, Jego działania. Także będziemy czekać, mamy już Ducha Świętego, mamy się na Niego otwierać, ale w Jego mocy właśnie mamy wtedy głosić innym, że Jezus żyje. Oni głoszą z odwagą. Piotr głosi, najpierw mówi, że wyście przybili tego Jezusa, ale Bóg go wskrzesił. Bóg go wskrzesił. I na końcu mówi, tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Druga rzecz z tego, oprócz tych kierunków, że jest do wewnątrz i na zewnątrz, to jest też mamy pokazywać innym, gdzie możemy spotkać, gdzie mamy spotkać zmartwychwstałego. Popatrzcie, Jezus daje polecenie tym niewiastom: nie bójcie się, idźcie, oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. One mają pokazać, idźcie do Galilei, tam zobaczycie Jezusa. I moi drodzy, nasze świadczenie o Jezusie zmartwychwstałym ma być pokazywaniem innym, gdzie Go możemy spotkać. Ma być świadectwem o tym, gdzie ten Jezus jest. I warto na przykład z kimś się dzielić w ten sposób. Spotkałem Jezusa w Eucharystii. On do mnie przychodzi tutaj i On tu jest żywy. Chodź, zobacz, zapraszam cię. Ja spotykam Jezusa, ktoś spotyka na przykład Jezusa bardzo konkretnie w Słowie Bożym, kiedy otwiera Słowo Boże. Podziel się z drugim człowiekiem i powiedz, słuchaj, ja jak czytam Słowo Boże, to widzę Jezusa, który jest żywy, który do mnie mówi. Zachęcam cię, spróbuj, poczytaj, posłuchaj, co Bóg do ciebie chce powiedzieć. Inny powie, ja spotykam Jezusa na wieczorze uwielbienia. Chodź, zobacz, może i to będzie twoje miejsce spotkania z Nim. Inny powie, ja spotkałem Jezusa żywego w czasie kursu Alfa. Chodź, zapraszam cię, może to i dla ciebie będzie droga, by spotkać Jezusa. Inny powie, że spotykam Jezusa w tej czy innej grupie parafialnej. Powiedz, chodź, zobacz, zapraszam cię. Popatrzcie, i wiele, wiele innych. Pomyśl, gdzie ty spotykasz Jezusa i podziel się tym z drugim człowiekiem. Pokaż mu to.
Niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Moi drodzy, w chrześcijaństwie właśnie nie może być, nie wiem, ciągania, że tak powiem, za uszy, na siłę. Ale ma być dzielenie się naszym doświadczeniem, naszą radością. Czasem już dorośli się dzielą o swoich dorosłych dzieciach, że moje dziecko, proszę księdza, to nie chodzi, mój syn ma 20 ileś lat, nie chodzi do kościoła. I się kłócimy, bo ja mu mówię, no nie tędy droga. Ty mu pokaż, że to w tobie, że ty spotykasz Jezusa zmartwychwstałego na Eucharystii i go zaproś i mu powiedz, słuchaj, ja idę, bo to jest moje miejsce, ja spotykam Jezusa. Pójdziesz ze mną? Zapraszam. W sposób taki, z pełnym miłości i dobroci. Pokazywać, gdzie mogę spotkać Jezusa zmartwychwstałego. Ale to musi być moim doświadczeniem. Jeżeli ja nie mam doświadczenia zmartwychwstałego, to co ja mogę komuś pokazać? I to jest właśnie to pytanie, które chcę też, żeby każdy z nas sobie postawił dzisiaj. Kogo, czego jesteśmy świadkami? Święty Piotr mówi, my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. My mamy o tym świadczyć, nie o czymś innym. Często właśnie w tej naszej mentalności to my bardziej stajemy się świadkami pewnych nakazów, norm, moralności. To jest ważne, ale to przychodzi dopiero po spotkaniu ze zmartwychwstałym. Nie można kogoś wciskać, ty wejdź w tą ramkę, ja cię tu chcę wcisnąć w tą ramkę chrześcijaństwa. I czy ktoś siedzi taki po prostu i przy pierwszej lepszej okazji on z tej ramki wyskakuje. Ale jeżeli człowiek doświadcza zmartwychwstałego i ja mu pokażę, to on sam wchodzi w pewne ramy tego nowego życia, o którym wczoraj żeśmy słyszeli, nie? Bo odkrywa, że to jest droga szczęścia, to jest droga radości. Mamy też dzisiaj w Ewangelii, można powiedzieć, taki antyprzykład świadectwa. Bardzo ciekawie jest ta Ewangelia dzisiejsza zbudowana. Mamy najpierw polecenie właśnie do niewiast, aby poszły i oznajmiły, że Jezus zmartwychwstał. I w drugiej części mamy strażników, straże grobowe, którzy otrzymują polecenie, aby poszli i rozpowiadali kłamstwo. Nie? Mają głosić prawdę, mają głosić kłamstwo. I o tym tego też trzeba być świadomym. Właśnie człowiek, który nie ma doświadczenia spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem, no to będzie różne głupoty opowiadał, będzie opowiadał swoje wizje, swoje koncepcje, które pasują do niego, do jego pomysłu. I takich ludzi dzisiaj jest wiele. My żyjemy w społeczeństwie medialnym.
Medialnym, w taki szybki przepływ informacji, niesamowity. I to jest ogromne zagrożenie, bo to jest przestrzeń, gdzie sieje się wiele też kłamstwa. Ale my mamy właśnie być świadkami Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego pośród tego, nawet jeżeli inni by coś innego opowiadali dookoła. Ale myśmy poznali prawdę, myśmy spotkali zmartwychwstałego i o tym mamy świadczyć. Także, moi drodzy, niech ta dzisiejsza Eucharystia, ta liturgia słowa, której słuchamy, pobudzi w nas to pragnienie, to poszukiwanie tych spotkań z Jezusem zmartwychwstałym. Niech nas prowadzi do autentycznego świadectwa. Amen.